Ja już miałem strzelać.
No ja jeszcze tam odwracałem.
Patrz przed siebie.
Co za szkoda.
Dwójka przy...
Jedynka zbiórka przy wejściu do tartaku. Towarzysz z Liskiem na razie zostajcie na pozycji odbiór.
Czy jedynka czy dwójka?
Znaczy dwójka, no ja mówię do tego, dwójka cała zbiórka przy, przy wejściu do tartaku. Przy tym pojeździe policyjnym.
Dobra, Wiktor cały?
Tak.
Wszyscy? Dobra, wchodzimy na kompleks i będziemy teraz przejmować perymetr kompleksu.
Przyjąłem.
Tutaj dwójka, wchodzimy na teren kompleksu, jedynka, jak jesteście wolni.
Lecę niż doc.
Dwójka, podchodzimy do północnego muru tak, aby udzielić wsparcia podchodzącej jedynce do grani. Rozstawić się przy, przy osłonie na, na północ. Północ i na północny wschód.
Hemoglobina.
Znajdźcie sobie jakieś pozycję.
Na północ.
Panowie, słyszeliście linię na północ. Formować szyk.
Po otwartym.
Towarzysz, informacja dla ciebie. Jedynka będzie wyruszała na perymetr północny, będą ruszali za grań. Yy, uważaj na friendly fire.
Dwójka na pozycji, zajęliśmy północny fragment budynku, stawiamy po wejściu jedynki odbiór.
Cholera, nie mogę zapać jakieś... Okej.
Tu, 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 du, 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 du.
Dobra, jakby co, Bartosz, przed nami jest yy, kupka drewna, tak żebyś musiał trochę odbić w lewo, jak będziemy w razie czego jechać. Do przodu. O to ci powiem. Ale nie sądzę, żebyśmy jechali do przodu.
Czego się...
Jak to tam jedynka wygląda?
Co za maruder?
Bot.
My przedacie się.
Powinno mnie na automatycznie przerzucę.
My przedacie.
No. Zwłaszcza, że u mnie plecy są kryte. Nie.
My przedacie.
Ryj zgłasza.
Ostrzał?
Nie, to był beryl.
Chyba nie.
Przed nami się strzelają.
No, strzelają, jedziemy.
Musimy cofnąć.
Lisek, trochę niżej zejdźmy. Chyba na kogoś natrafili.
Uważaj na, dalej na dwadzieścia, przy lekko przy wzniesieniu na północy, poza ciałami, powyżej ciał znajduje się obóz wroga. Jeżeli widzisz towarzysz, to udziel wsparcia ogniowego.
Czy teraz nie jestem za bardzo... No, zadymiony cały obszar, no, nic nie widzę.
Chyba się...
Okej, jeżeli nie widzisz z tej pozycji, dołącz do nas, do e, tartaku, przejdziesz na wzgórze po prawej flance, będziesz miał tam chyba lepszą widoczność na tamtą stronę.
A przyjąłem, idziemy.
Dobra, uważajcie, Rosomak będzie chyba wyjeżdżał.
Na górkę gdzieś się strzelają.
Ty da,
Właśnie.
Uwaga, sojuszniczy pojazd jedzie wesprzeć e, chłopaków na północy, w razie czego zrobicie mu przejście.
już, już, przesuń się.
Czy przejazd.
Dobra, jedź, jedź, pełny para.
Oni nie mogą zgasić silnik.
To fabryka, nie silnik.
Darek?
Tak?
Gdzie mamy biec?
Znaczy wydaje mi się, że jak wejdziecie na to wzgórze tutaj na czterdzieści, będziecie mieli lepszą widok, lepszy widok na tamtą pozycję.
Dobra.
Nie wiem jak z zalesieniem, ale...
A gdzie jest ten obóz? Na dwadzieścia?
Słucham?
Mógłbyś na mapie mi oznaczyć ten obóz?
No tu masz na czterdzieści wzgórze.
Przemieścimy się
A mówisz o, mówiłeś o obozie jakimś.
Czekaj, słabo cię słyszę.
O obozie mówiłeś.
Nie, o, o, no obóz. Obóz jest na północy, tam gdzie oni się strzelają przy, przy pojazdem na północy jest wróg.
Dobra, to biegniemy.
Lisek, dalej biegniesz za strzelcem borowym, jesteś jego wsparciem.
Robi się.
Przynajmniej teraz. Tutaj Sztorm dwa do wszystkich uwaga na sto dwadzieścia cztery, na wzgórzu jeden dwa cztery sojuszniczy strzelec wyborowy, powtarzam, sojuszniczy strzelec wyborowy odbiór.
Chyba już kaput.
Zabili go.
Kogo?
Towarzysz, to masz widoczność na ten obóz, odbiór?
No, jest, jest do dupy, no nie widzę nic. Troszkę wyżej jeszcze wejdę.
Okej, przyjąłem, nie oddalajcie się za daleko od nas, odbiór.
Przyjąłem.
Dwójka.
Okej, dwójka, ruszamy na północ, linia na prawo ode mnie, będziemy podchodzić mniej więcej za sekcję numer jeden wzdłuż osłon.
Tutaj dwójka, dwójka, linia prawo. Panowie, na północ od osłony do osłony dołączamy za sekcję pierwszą, ruszamy. Szybkie tempo.
Dobra jedynka, zdobyć na moją wysokość i wstrzymać. Obrona przede wszystkim na północ, północny wschód, północny zachód. Aki, bierzesz jednego chłopaka i trzymasz lewą flankę pojazdu, tak żeby z tych gór nic z niego nie zeszło.
Okej, Loki, dołącz do mnie tutaj.
Zrozumiałem.
Dobra, widzę, widzę ten obóz.
Przyjąłem, melduj mi, czy coś w tym obozie jeszcze jest, odbiór.
Zero ruchu.
Jestem koło ciebie, Aki.
Ani żywej duszy nie ma.
Przyjął, obserwuj.
Cholera, tu mamy martwą wizję trochę.
Dwie informacje. Pierwsza, dwójka Drugie, mój wyborowy
Dobra, prze- przemieścimy się.
Okej.
Chodź.
strzelec na wzgórzu jeden dwa jeden dwa cztery wypatrzył ten obóz. Z jego relacji wynika, że obóz
Tutaj się tego boję, wiesz, tego podejścia tu.
Mhm.
Słab się tak gdzieś przy drzewach i i obserwuj.
Okej.
Okej, trawa, masz dwóch chłopaków na lewej flance jak coś.
Dzięki.
To nasi biegną przed nami?
Informacja dla piechoty, obóz jest na północy, tutaj przy wzniesieniu, zaraz za tą linią drzew najprawdopodobniej e, jest obóz wroga. No, słyszeliście na razie z komunikatu radiowego, on ponoć jest pusty, natomiast jedynka nawiązała ten kontakt ogniowy, więc pewnie wróg gdzieś się rozpiekł po okolicy. No, aktualnie oczekujemy na wsparcie sekcji Burza, taki był plan do teraz, nie wiem czy to się zmieni, nie odbiór.
Berek, tutaj na naszej pozycji na wschodzie są dwie sekcje, chyba będą osłaniać te perymetry, więc myślę, że nasza pozycja może, możemy się skierować bardziej na północny zachód.
Okej, w takim wypadku dołączcie do nas, no tam sekcja Burza miała dołączyć, ale nie wiedziałem, że oni już, że już są na pozycji.
Wykonuję, przyjąłem. Dobra, chodź, złapię.
Zero, tutaj dwójka, widzę na naszej lewej flance ustawia się
Złapiemy tutaj sobie i popatrzymy sobie.
Okej.
sekcja Burza odbiór. Tam pluton Burza odbiór. Dwójka przy.
Zapomniałem, że ty masz przestrzeń w kierunku drewniana, tak.
Burza na gotowe przyjdzie?
A ten Rosomak jest tak mało zwrotny.
Gdzie przeskanuj jeszcze naszą prawą stronę, czy tutaj.
Jeszcze ta wieża. Tak, tak, tak.
Pojazd,
Nie widać gąsienicy wieży.
Sorry, to wygląda, że dostawę dużej siły wroga
Raz.
A panowie
Dwójka przyjął.
Będziemy za chwilę wkraczać do tego obozu dużą ilością osób. Mam zakaz używania granatów i granatników. Odbiór.
Granaty w plecaku.
Trzeba mieć.
Kto w plecaku ma?
Ty masz wystarczający granat na plecach. Cholera, mnie dzisiaj lewy palec świerbi, jakby tak, żeby szczelić.
Nie postrzelałeś sobie jeszcze?
Nie, nie widziałem żadnego kontaktu.
Aha, bo ja to przy bramie stałem, to sobie wyładowałem dwa pełne magazynki.
Słychać mnie na radio?
Tak.
Dwójka przy...
Panowie, będziemy wkraczali do obozu w formie e, wsparcia, szturmować będzie sekcja burza, także będziemy podchodzili powolutku do przodu, nie wchodząc do samego obozu. Odbiór.
Co on mówi odbiór, jak nikt z nas nic potem nie odpowiada?
Jeszcze chwila, sekunda, jeszcze mam, mam jeszcze zielonego światła.
Odruch.
Hmm?
Widzę, że burza już ruszyła,
Odruch.
Aha.
tylko są z przodu.
Myślałem, że odbiór się mówi wtedy, kiedy się coś pyta.
Eee, linia na lewo ode mnie, linia na lewo ode mnie, Aki tam z tym osobą może zostać, reszta do mnie i na lewo ode mnie.
Okej, nie chcą nas.
Dwójka przyjął, będziemy wykonywać. Co jest prawa?
Ja to już się kurde zbieram, podrywam się do lotu, a ten...
A my tak.
Okej, piechota powolutku do przodu na wysokość jedynki, trzymajcie się na lewo ode mnie, ja będę graniczną osobą. Kurwa.
Jeszcze raz co mówiłeś?
Darek, mamy kontynuować z wami?
Tak, potwierdzam, jesteście bar- najbardziej na skraju na lewo.
Okej, mamy skraje.
Nie wiem, słyszałem.
Okej, trzymajcie na mojej wysokości.
Dwójka na pozycji.
Boże, to jest zagęszczenie, wystarczy jedno, dwie, dwie, dwie wyrzutnie.
Straty macie?
No, jakiś odłamkowy i po nas.
Ładny rozpierdol przez chwilę mieliście.
Sztorm trochę, no raczej burza trochę wolno idzie.
Towarzysz, obóz jest czysty. Jest jeden martwy kontakt, leży na środku.
Dobra, obóz jest centralnie na północy.